Z problemami, ale się udało.
Bez problemu, wszystko było w porządku.
Był czas podsumowań, a teraz czas chyba życzeń, najlepszy na te święta, na Nowy Rok również. Ja od siebie, od pracowników i uczestników Powiatowego Środowiskowego Domu Samopomocy w Czepowie składam wszystkim Państwu i na Państwa ręce dla rodzin, dla rodziców oczywiście również życzenia spokoju w te święta, dużo radości, niech one będą takie rodzinne, wesołe, niech Mikołaj przyniesie prezenty wymarzone i te, które marzyliśmy głośno, i te trochę bardziej skryte, może się akurat uda jemu. A na nowy rok spokoju. Na świecie jest tak, jak jest. Mam nadzieję, że nie będzie gorzej. Cieszę się, że u nas jest w miarę spokojnie i wierzę, że tak będzie. A my będziemy dalej funkcjonować. Tu jeszcze nie powiedziałem może, że te wszystkie sukcesy nie byłyby, może by ich nie było, albo nie byłyby aż tak duże, gdyby nie przychylność pani starosty, zarządu, bo tutaj nigdy nie było naprawdę problemu, nigdy się nie spotkałem z jakąś odmową. Jak miałem problem, to trzeba też o tym powiedzieć. Oczywiście moim kolegom i koleżankom, dyrektorom, na których zawsze mogę liczyć, no oczywiście na sponsorów i wszystkie służby, które też jak naprawdę to jest coś wspaniałego, jak się dzwoni tutaj do panów ze straży, że jakaś gałąź jest i nie było problemu, przyjechali, obcięli, jak było niebezpiecznie i pamiętacie, jak tu nie mogliśmy siadać, bo taka gałąź się tak mocno przechyliła, jak dostała liście i praktycznie w tym samym dniu zaraz panowie ze straży przyjechali, także bardzo, bardzo dziękujemy. Współpracujemy też oczywiście z policją. Dzisiaj akurat nie mamy przedstawiciela, ale szkolenie było chyba w tamtym tygodniu, tak? Panie były? I szkoliły nas. Także wracając do życzeń, życzę, żeby był spokojny przyszły rok, żeby nasze marzenia, te skryte i te, które możemy wypowiedzieć głośno, się spełniły. Dziękuję. Chyba że pan starosta, tak?
Szanowny Panie Dyrektorze i kochani drodzy uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy w Czepowie, wrośliście w krajobraz naszego powiatu i gminy Uniejów. Nie wyobrażamy sobie, żeby było inaczej. Ja z Wami jestem od początku, właściwie jak dom zaistniał w ubiegłym roku, choroba mnie zmogła i nie mogłam być na jasełkach, to czegoś brakuje. Brakuje tych Waszych pięknych głosów, tego, z jakim namaszczeniem do tego wszystkiego podchodzicie i tutaj naprawdę po raz kolejny, już 2023 Rodzi się Pan Jezus. Dziękuję bardzo za zaproszenie w imieniu własnym, w imieniu pana wicestarosty, całego zarządu Rady Powiatu Poddębickiego, pani skarbnik, która tutaj z nami jest. I życzę, żeby te święta upłynęły pod znakiem radości, spokoju, pokoju na świecie i pokoju w nas wszystkich, a przyszły rok przynosił tylko radosne dni. Niech się szczęści, niech kochajmy się tak jak Piotr na końcu przeczytał, był taki fragment, no właśnie niech to dobro, niech ta miłość boska przerodzi się w miłość naszą pomiędzy wszystkimi nami. Chyba największą łaską jest przebaczenie wszystkim tym, którzy nam cokolwiek zawinili. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, niech się spełniają marzenia. Jeżeli nawet nie wszystkie, to i tak warto marzyć. Dziękujemy, panie dyrektorze, gratulujemy wam kolejnego pięknego roku, osiągnięć wszystkich i oby tak dalej.
Dziękuję bardzo. No to teraz przejdę <clears throat> i podzielę się ze wszystkimi opłatkiem.
Ja bym chciała jeszcze tutaj życzenia złożyć.
A przedstawiciel rodziców, tak? Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, zbliża się koniec roku szkolnego. Koniec roku, bo w szkole pracowałam, to przepraszam. Zbliża się koniec roku i święta Bożego Narodzenia. Pragnę podziękować panu dyrektorowi, wszystkim pracownikom za pracę, poświęcenie i gotowość pomocy ludziom potrzebującym. Doświadczenie i umiejętności organizatorskie oraz osobiste zaangażowanie zasługują na wyjątkowe uznanie. Życzę na nadchodzące święta i na cały nowy rok opiekuńczych skrzydeł, które obejmą ziemię, niebo i ludzi. Rozgonią wszelkie burze, załagodzą smutki. Życzę, aby to był rok szczęśliwy w osobiste doznania, spełniał zamierzenia i dążenia zawodowe oraz by przyniósł wiele satysfakcji. Niech nowy rok przyniesie spełnienie nadziei i oczekiwań, zaś życie prywatne przysporzy dużo radości i zdrowia. Zwracam się do pensjonariuszy. Życzę Wam dużo zdrowia, radości i zrozumienia, pięknych chwil z najbliższymi, miłości od ludzi. Swoje życzenia zakończę wypowiedzią Marii Konopnickiej. Ludzie to anioły z jednym skrzydłem. Dlatego, aby się wznieść, musimy trzymać się razem. Wesołych świąt.
Pracownikami.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję. No piękne życzenia. Czyli teraz przechodzę do podzielimy się opłatkiem i zapraszam na naszą wieczerzę wigilijną. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego dobrego, zdrówka.